No, troszeczkę patola. Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje i dzisiaj na Waszą prośbę porozmawiamy sobie o kredkach Astra Prestige. Prosiliście mnie, abym nagrał odcinek właśnie na temat tych kredek. No i tak prosiliście, prosiliście, no i wyprosiliście, więc dzisiaj będzie zestaw 48 kolorów w metalowym boksie i jest to co? Jest to... no. Jest to taki właśnie zestaw. Dodam też tutaj, słuchajcie, że to jest odcinek, jak możecie zobaczyć po tytule, takiego pierwszego wrażenia. Ja na temat tych kredek nagram jeszcze odcinek taki typowy z taką recenzją konkretną, ale słuchajcie, jak przetestuję konkretnie te kredki. Ja ich używałem wczoraj, wykonałem nimi prostą ilustrację, bo też tak stopniowo chcę przechodzić właśnie w takie bardziej już szczegółowe ilustracje, ale na początku będę no, robił takie po prostu prostsze, prostsze, później takie już bardziej skomplikowane, no i wiecie, i w końcu coś tam walnę realistycznego. No i to na początek myślę będzie tyle, bo już chyba wszystko powiedziałem. Przejdziemy teraz do takiego krótkiego omówienia produktu i do speed drawingu. No i to będzie tak. No. W ogóle dawno mnie tu nie było i w ogóle tak troszeczkę się <laughs> odzwyczaiłem mówić do kamery. No i co? No i to. No, także zaczynamy. Co do opakowania, to jest solidne, metalowe i z dobrymi zatrzaskami. Serio, one tutaj trzymają mocno. Metalowa kaseta wygląda schludnie i bardzo ładnie. Jest przejrzysta, czytelna, na froncie znajdują się wszystkie potrzebne nam informacje, nazwa, ilość sztuk w zestawie oraz zdjęcie wyglądu kredek. Próbnika kolorów niestety zabrakło z przodu, jak i z tyłu. Myślę jednak, że producent zastąpił go tym zdjęciem kredek, które właściwie pokazuje nam, jakie kolory tutaj są. Bardzo mnie zaskoczyło oznaczenie FSC, które mówi nam, że drewno pozyskiwane jest z lasów, które tak w skrócie powiem, wycina się jedno drzewo na produkcję kredek, ale na to miejsce sadzi drugie. I to jest naprawdę mega. Przyczepię się natomiast do zawiasów, które są takie no zwyczajne i po czasie się mogą wyrobić. Ale jak za tą cenę to tragedii nie ma. Tu mamy zagiętą po prostu taką blaszkę, chociaż widziałem w innych tanich firmach zawias, który jest wykonany na przykład z takiego cienkiego drucika. No, troszeczkę patola. Ale tutaj jest powiedzmy względnie. Wnętrze mnie zaskoczyło pozytywnie. Kredki poukładane są od lewej do prawej strony, od jasnych barw poprzez ciemniejsze, na dwóch plastikowych tackach, które są wykonane ze, słuchajcie, takiego tworzywa zwykłego, sztucznego, Ale mają głębokie rynienki i się kredki w nich naprawdę dobrze trzymają. Nie wygina się też nie wiadomo jak mocno. Po bokach producent zrobił takie wgłębienia, aby móc swobodnie wyciągnąć górną tacę. Co do samej kredki, to jest ona okrągła, zakończona skówką, dość taką długą, oznaczającą barwę, więc ze znalezieniem koloru problemu tutaj nie będziemy mieli. Design mi się podoba, jest bardzo ładny i ciekawy. Kredki są wykonane z drewna cedrowego, które temperuje się bardzo dobrze, nie zostawia drzazg ani się nie kruszy. Ostrzyłem te kredki zarówno zwykłą temperówką, jak i tą na korbkę i problemów tutaj nie miałem żadnych. Dodam też tutaj ważną informację, że na kredce nie uświadczymy ani nazwy koloru, ani nawet numerka. Szkoda, bo byłoby łatwiej i wiedzielibyśmy, jakiego koloru używamy. A tak to trochę Lipton. Ostatnim aspektem są kolory. Ja tutaj zrobiłem próbnik z kilku tylko kolorów. Chciałem tylko sprawdzić, jak mniej więcej będą się zachowywały na gładkim papierze. I no, co tu dużo mówić. Kolory są intensywne, mocne i żywe, mega mi się podobają. Biel średnia, natomiast czerń rewelacja, głęboka i mocna. Kryją bardzo dobrze, lecz nie są stworzone do gładkiego papieru, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Szkic przygotowałem sobie wcześniej, a blok, na jakim dziś rysuję, to cienista aleja od Palazzo. Jest to 300 gramów na metr kwadratowy premium. Dlaczego powiedziałem, że te kredki nie nadają się do gładkiego papieru? Ano dlatego, że tworzą się, słuchajcie, plamy. Próbnik wykonywałem na, jak wiecie już, mega gładkim SMLT Bristol 185 gramów na metr kwadratowy i naprawdę było ciężko. Kredki, mimo że to tylko próbnik, zachowywały się trochę topornie. Sunęły gładko po papierze, ale nie bardzo się tak w niego, wiecie, wczepiały. I dodatkowo im więcej dokładałem koloru, tym bardziej warstwa pod spodem mi się wycierała. Jeśli chcecie na upartego pracować na takim papierze, to musicie pamiętać o tym, że nałożycie maksymalnie 3 warstwy i to przy średnim nacisku, czyli komfort pracy będzie taki mocno ograniczony. Jeśli chodzi o blok z Palazzo, było tu już lepiej, bo udało mi się nałożyć około 6 warstw, ale też od czasu do czasu pojawiały się plamki, które jakoś jeszcze uratowałem, rozcierając białą kredką, która jest bardzo podobna do tej od Polychromosów, czyli taka naprawdę średnia. Cienista aleja to blok, co prawda o wiele grubszy od SMLT, ale też nie posiada mega faktury, więc można powiedzieć, że jest prawie gładki z naciskiem na prawie. Ale pigment tych kredek mnie normalnie powalił na kolana i jak już standardowo u mnie na kanale, chłop może w szoku jest. Mocny, żywy i serio dobry pigment. Kolory ze sobą się łączą poprawnie. Da się tymi kredkami stworzyć coś fajnego, tylko tak jak mówię, muszę konkretnie je przetestować, no i znaleźć odpowiedni papier w mojej kolekcji do tych kredek. Design mi się też podoba, trochę podobny do Colorino, trochę do kredek Renesans, ale ta skówka z kolorem jest dłuższa i wygląda to naprawdę zacnie.
Pracuje się nimi bardzo wygodnie, no i super, że to drewno cedrowe jest, to i temperowanie naprawdę wychodzi bezproblemowe. Zabrakło mi tutaj tej numeracji albo nazwy kredki. Gdyby to było, to byłbym naprawdę w siódmym niebie. Mam nadzieję, że producent pójdzie o krok do przodu i stworzy na przykład Astra Prestige Premium z poprawionymi błędami. Wtedy to by było coś. Sam podejrzewam, że stałbym w kolejce po nie i to pewnie jako pierwszy. Kredki w odczuciu są takie, jak zapewnił producent, czyli miękkie. Natomiast nie jest to miękkość taka masełkowa, jak na przykład w prizmach, tylko kredka posiada rdzeń, który jest sam w sobie twardy, temperuje się na ostry szpic, który się nie łamie, za co też plus, więc można wykonywać szczegóły. Ale kiedy kolorujemy prestiżami, mamy wrażenie, że kredka jest tłusta i tak jakby miękka i że za chwilkę nam się, wiecie, rozpuści na papierze. Mógłbym nawet tutaj powiedzieć, że konsystencja podobna jest do polikolorów od Lyry, więc dla mnie na plus. Ja posiadam zestaw 48 kolorów, większego niestety nie znalazłem, kupowałem je przez neta i wydaje mi się, że jest to już największy zestaw. No szkoda, bo przydałoby się tu rozbudować o więcej brązów, zimniejsze szarości, więcej naturalnych zieleni, bo tutaj są takie jaskrawe, takie nawet trochę oczojebne wam powiem. Producent na szczęście dołożył dwa kolory naturalne, takie naturalnej zieleni, ziemistej zieleni, ale to naprawdę za mało. Zieleń to jest takie, to jest taka zieleń i taka żółć wpadająca w takiej podtony zieleni, takiej jasnej. Nie wiem, czy dobrze to wytłumaczyłem, bo jak zauważyliście, plącze mi się język. Na opierdziel zasługują natomiast dwa metaliki, które są beznadziejne. Serio, z wielkim rozczarowaniem to powiem, ale są beznadziejne. Wywalić to badziewie z tego zestawu. Niepotrzebne nikomu to gówno. A dlaczego? To już wam powiem. W tych tanich zestawach producenci kredek, mazaków czy tam pisaków kolorowych zauważyłem, że robią to samo. Po pierwsze, zapychają zestaw metalikami, których no rzadko ktoś używa. No powiedzmy sobie to wprost. Bo na co komu tylko dwa? Srebrny i złoty. I co ja mam niby z tym zrobić? No co ja mam z tym zrobić? Sami rozumiecie. Sensu tutaj nie widzę. Po drugie, do pigmentu dodawany jest zmielony brokat? Nie, to nie będzie zmielony brokat. Znaczy, nie wiem dokładnie, co to za substancja, może tak powiem. Nie wiem dokładnie, co to za substancja, ale gdyby to był sam brokat drobno zmielony, to jeszcze by było spoko. Natomiast tutaj jest coś o takim szarym kolorze. Niby brokat, ale w odcieniu szarości. W srebrnym tego nie widać, ale w złotym to już... Nie, no to już po prostu sorry, ale to jest patologia.
Pierwsze pociągnięcie kredką daje nam kolor złoty, ale już kolejne nakładanie warstw powoduje brudzenie i zakrywanie koloru tym właśnie dziwnym siwym, przez co z fajnego złotego koloru powstaje takie bagno. Producenci, nie róbcie tak, proszę was, to jest naprawdę zło okropne, beznadziejne i badziewne. Nie, nie, nie i to nie przechodzi dalej. Zamiast tych metalików dodajcie dwa na przykład cieliste odcienie i już będzie lepiej. Albo dodatkowy brąz, albo zieleń i od razu będzie ciekawiej. Serio, te metaliczne tak pomagają temu zestawowi, jak umarłemu kadzidło. Jeśli klient, artysta, hobbysta będzie chciał metaliki, to sobie kupi osobny zestaw samych takich kredek. Z tych dwóch no nie bardzo coś uciła, więc powiem ostatni raz, wywalić i do poprawy. No i myślę, że to już by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego i że zostawicie łapkę w górę dla zasięgu. Oczywiście ta opinia co do samego użytkowania kredek może ulec zmianie, bo tak jak już powtarzałem na początku filmu, to są pierwsze moje takie wrażenia po jednym dniu użytkowaniu tych kredek. Więcej na ich temat na pewno powiem już w takiej pełnej recenzji, ale najpierw muszę je przetestować konkretnie, więc zostawcie suba z dzwonkiem, by dostawać powiadomienia. No i my widzimy się, no, jak nagram <laughs> odcinek. Bo będę nagrywał Rysuję pracę widzów i trochę mi to zejdzie, bo trochę tych prac od Was mam, więc będę kombinował też z czasem, aby się wyrobić. Aha, tutaj ważna kwestia na sam koniec dla, słuchajcie, wspierających mój kanał. Progi wspierania mogą się za jakiś czas zmienić, naprawdę mogą ulec zmianie, bo chcę zrobić dla Was zupełnie coś innego. Mianowicie chciałbym zrobić jeden próg i mianowicie dodawać vlogi takie pogadankowe, czyli coś na zasadzie Seba po rysowaniu, czy Seba od kuchni, coś takiego, jeszcze tam nad nazwą nie wiem, ale wymyślę. I będę tam poruszał tematy nie tylko o kredkach, ale także takie, które przydarzyły mi się po prostu w moim życiu codziennym, jak na przykład ostatnia drama z salonem tatuażu i tym podobne. Ale to dowiecie się właśnie w tym vlogu, jak już to wszystko ogarnę, więc zachęcam do wspierania mojego kanału, bo będzie naprawdę ciekawie, zapewniam Was. A tymczasem borem lasem ja uciekam, trzymajta się, do następnego, elo i jolo, czy co tam. No, także narka.
Time has passed since last she saw the ones who left her sore. Smiling at them now, she's walking up to thank them for all the times they try to push her 'cause they want.
Her to fall, but now she's standing taller than before. And all the times they tried to hit her 'cause they wanted her to bleed, but now her wounds, they don't burn anymore. I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you wrong. The day I prove you wrong. The day I prove you wrong.